Edukacja to jedno z najważniejszych zadań w mieście. My edukację pojmujemy jako inwestycję w młodego człowieka. Stąd nie szczędzimy środków i sił, żeby ta edukacja w Radlinie była na dobrym poziomie. Szanowni Państwo, sami wiecie, że ten rok pokazał, że musimy nauczyć się pracować inaczej. I ogromny wysiłek musieli pokonać nauczyciele, uczniowie i wszyscy ci, którzy zajmowali się do tej pory edukacją, wychowaniem przedszkolnym. Dziękuję wszystkim nauczycielom za ich kreatywność, za to, że pomogli uczniom przejść ten trudny czas. Wiele z tych nowych, kreatywnych metod zostanie z nami już na dłużej. Zachęcam Państwa do obejrzenia tej prezentacji i chcemy pokazać Państwu, co zrobiliśmy w tym roku.
Rok 2020 był szczególnym rokiem również dla oświaty i całego systemu edukacji. Pandemia koronawirusa skutecznie uniemożliwiła prowadzenie wielu standardowych działań w tym zakresie. Potrzebne były rozwiązania bardzo kreatywne, wykorzystujące możliwości technologiczne. W wielu wypadkach trzeba było wesprzeć odpowiednim sprzętem komputerowym dzieci, których sprzęt okazywał się niewystarczający, bądź rodziny, w których wiele dzieci jednocześnie potrzebowało dostępu do zajęć online. Jak prezentuje się edukacja w Radlinie w mijającym roku? Zapraszamy do krótkiej prezentacji. Obowiązek opieki i edukacji przedszkolnej realizowany w Radlinie jest przez oddziały w ramach przedszkoli publicznych. I tak przedszkole numer 1 to 7 oddziałów z liczbą 174 uczniów, przedszkole numer 2 to 5 oddziałów i 118 uczniów, przedszkole publiczne numer 3 to aż 13 oddziałów i ponad 280 uczniów. Zaś przy sportowej szkole podstawowej mamy jeden oddział z 24 uczniami. Ilość oddziałów szkolnych w Radlinie przedstawia się następująco. Najwięcej, bo aż 33 oddziały z liczbą blisko 600 uczniów, to sportowa szkoła podstawowa. Dalej jest Górzyńska Trójka z liczbą 19 oddziałów. SP numer 4 na obszarach to 15 oddziałów, w skład którego wchodzi 285 uczniów. Zaś szkoła podstawowa numer 1 to 261 uczniów w 12 oddziałach. Tak z kolei prezentują się liczby związane z etatami pedagogicznymi w poszczególnych placówkach oświatowych. Oprócz przedszkoli, szkół podstawowych podajemy również dane związane z ogniskiem pracy pozaszkolnej w Radlinie. Następny slajd prezentuje dynamikę awansów nauczycielskich w 2020 roku w poszczególnych stadiach nauczycielskiej hierarchii stopni zawodowych, od stażysty przez nauczyciela kontraktowego, mianowanego oraz dyplomowanego. Tak z podziałem na poszczególne placówki prezentowały się zmiany ze stażystów na kontraktowych nauczycieli, z kontraktowych na mianowanych, oraz z nauczycieli mianowanych na dyplomowanych. Prezentujemy również dane związane z przejściami na emerytury, urlopami zdrowotnymi oraz macierzyńskimi z podziałem na poszczególne szkoły i przedszkola. Tak zaś wyglądają dane związane z dofinansowaniem doskonalenia zawodowego nauczycieli, głównie w obszarze pedagogiki oraz rehabilitacji i wsparciem uczniów ze spektrum autyzmu. W 2020 roku przyznano również specjalne stypendia burmistrza Radlina za wybitne osiągnięcia w nauce dla radlińskich uczniów. Była to w sumie kwota ponad 25 tysięcy złotych. Miasto Radlin organizuje i współfinansuje transport naszych uczniów niepełnosprawnych, przede wszystkim do zespołu placówek szkolno-wychowawczo-rewalidacyjnych w Wodzisławiu Śląskim oraz do innych podobnych placówek w naszym regionie. Tak wyglądają dane finansowe dotyczące przyznawania dotacji celowej na wyposażenie szkół w podręczniki, materiały edukacyjne oraz ćwiczeniowe. Nasze placówki realizują również szereg projektów edukacyjnych finansowanych z różnych źródeł zewnętrznych. Są to m.in. programy Erasmus, środki Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach, Fundacji mBanku czy budżetu obywatelskiego miasta Radlin. Od października 2020 zarządzono ponowne nauczanie zdalne, tym razem dla klas od 4 do 8. To kolejne wyzwania dla nauczycieli oraz dyrekcji naszych placówek, aby skutecznie prowadzić proces dydaktyczny oraz edukować młodzież w zakresie podstawy programowej. Mamy nadzieję, że już wkrótce zagrożenie pandemiczne definitywnie minie, a nauczyciele i uczniowie będą mogli powrócić do stacjonarnej pracy w szkołach. Choć bez wątpienia szereg rozwiązań technologicznych i kreatywne pomysły na przekazywanie wiedzy pozostaną w radlińskich szkołach na długo po zakończeniu pandemii.